Tak jak ostatnim razem, drodzy Państwo, aneks taki moglibyśmy powiedzieć do drogi krzyżowej, tutaj pod krzyżem jeszcze w parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Kończymy dzisiaj tą drogę krzyżową tutaj pod krzyżem. Modliliśmy się dzisiaj, modliliśmy się tutaj też oczywiście w kaplicy Wieczystej Adoracji. Tu jest kościół nowszy, prawda, zbudowany nie tak dawno pod wezwaniem Narodzenia Świętej Marii Panny, drodzy Państwo. Tutaj właśnie to jest ta kaplica, taka historyczna. Tutaj są zakłady Steinhagena dawnego. Teraz Schumacher to kupił, papiernia myszkowska, jeżeli ktoś, prawda? I tutaj wczoraj obchodziliśmy rocznicę, 15. rocznicę śmierci świętego Jana Pawła II, a to tu Stuus odszedł do domu Ojca 2 kwietnia, dzisiaj mamy 3 kwietnia. Módlcie się za mnie, za życia mojego i po śmierci. Przyrzekamy, a Ty błogosław nam z nieba, wierni parafii miasta Myszków, 17 październik 2005. Wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie, światłość wiekuista nie oświecisz na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie, światłość wiekuista nie oświecisz na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz mu dać Panie, a światłość wiekuista nie oświecisz na wieki wieków. Amen. Niech jako święty oręduje za nami, za Królestwem Polskim, drodzy Państwo. Janie Pawle II, oręduj za nami. Drodzy Państwo, tutaj ta kaplica, jak mówiliśmy, to była część pałacowa Pałacu Myszkowskich, Rogowskich, Bobrowskich i innych. Reszty nie ma, ale tutaj był ten pałac i zawsze w takich dobrach szlacheckich część była poświęcona jako kaplica prywatna. I rzeczywiście ona przetrwała. To jest też symptomatyczne, tak? Widać tą apsydą, ta apsyda zdradza. Być może jest to nawet XIV, XV wiek, no przyjmuje się XVI, XV, XVI. Ale apsyda zdradza, że to mogło być XII nawet, nawet wcześniej, prawda? To wyraźnie widać. I drodzy Państwo, przejdziemy się tutaj jeszcze tą częścią historyczną. To jest brama wiary właśnie, którą szliśmy dzisiaj. Niebo się wypogodziło. Tutaj pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny właśnie ta korona, prawda, jak w Kościele Mariackim w Krakowie, Królowa Polska, prawda? Piękna apsyda. Tutaj jest Najświętszy Sakrament. Modliliśmy się tutaj. Także wieczysta adoracja. Każdy może przyjść. Nawet w tej trudnej sytuacji epidemii, prawda, czy zarazy, może się pomodlić.
Widać tę część, no powiedzmy, można powiedzieć portalu czy okna, prawda, które jest taka, ma jeszcze takie znamiona budowli starożytnej. No i drodzy Państwo, ta droga też jest poświęcona ofiarom w Katyniu i tutaj ten pomnik też jakby no, odzwierciedla jakby przesłanie, tak? Przesłanie wieczna chwała bojownikom walczącym o wolność ojczyzny najeźdźcom hitlerowskim w latach 39-45. Tutaj pamięci 96 ofiar pod Smoleńskiem. Poświęcenia pomnika dokonał biskup Antoni Długosz 3 maja 2005 roku. Uroczystość Najświętszej Marii Panny Królowej Polski. Prawda? Królowej Polski. A tutaj narodowej sprawy męczennicy zamordowani w Katyniu w Ostaszkowie w 40 roku porucznik Kazimierz Gałkowski, porucznik Jan Rudawski, kapral Józef Chyla. To są wbite dęby pamięci. Też dla Kaczyńskich i też dla tych tutaj, którzy zginęli pod Katyniem. Czyli można powiedzieć, cztery dęby pamięci są tutaj. Drodzy Państwo, i pomodlimy i zakończymy dzisiejszą już drogę właśnie z tym aneksem tutaj pod figurą Matki Bożej, no byśmy powiedzieli dzisiaj bolesnej, prawda? I Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Maryjo, obchodziliśmy, odnowiliśmy śluby lwowskie. Boga Człowieka Matko, Najświętsza, Najświętsza Dziewico, drodzy, modlimy się do Ciebie, żebyś orędowała za nami, za Królestwem Polskim. Przyrzekamy, dotrzymamy ślubów lwowskich. Kościół Narodzenia Pana Jezusa, a tam Kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Państwo, na tym wszystkim dziękujemy. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica z Bogiem.